Kiedyś się zastanawiałeś nad tym, czy możesz kogoś zmienić. Pewnie nawet chciałeś kogoś zmienić i pewnie ci się to nie udało. Zastanawiałeś się dlaczego? Dlaczego nie mogłeś kogoś zmienić, mimo to, że chciałeś dla nich tylko dobrze? Otóż nie możesz kogoś zmienić. Po prostu. Nie jesteś w stanie. Nie możesz kogoś zmienić i to nie ma w tym nic złego. Jeżeli nie możesz kogoś zmienić, to musisz się z tym pogodzić i iść dalej, prawda? No nie do końca, bo nie możesz kogoś zmienić, ale możesz dać mu przykład sobą. Chcesz kogoś wprowadzić do siłowni, to możesz systematycznie chodzić, pokazywać mu, że chodzisz, dać jakieś znaki, no i może przez to, że twój kolega, koleżanka będzie widzieć, że trenujesz, może się tobą zainspiruje i będzie chodzić. Też zapisze się, będzie chciała się rozwijać. Od 2 lat jestem w szkole technikum, jestem w drugiej klasie i od 2 lat podpuszczałem ziomka, żeby chodził na siłownię ze mną. No nie udało mi się tego zrobić. Nie chodził, bo nie mogłem go zmienić, ale przez to, że ja chodziłem, przez to, że cały czas chodzę i przez to, że nie poddaję się w tym, co robię, w końcu udało mi się zmienić to. Co prawda już na tym etapie nawet nie próbowałem, tylko ziomek sam do mnie podszedł i powiedział, że chce zacząć ćwiczyć. I ćwiczy teraz regularnie, czasami nawet ze mną. Więc dawając sobą przykład, może być to jeden z najlepszych sposobów, w zależności oczywiście od sytuacji, w której chcecie kogoś zmienić. Co chcę przez to powiedzieć? Możesz tylko tak naprawdę nakierować kogoś do samorozwoju lub czegokolwiek, do czego chcesz go nakierować. Dlatego jeżeli widzisz, że ktoś nie chce się zmienić, to mimo tego, że ty bardzo tego chcesz, jedyną opcją, która ci pozostaje, to dać sobą przykład i tak naprawdę tyle. Jest tyle sposobów, żeby dać przykład komuś sobą.
Przejdźmy do klipów z treningu z ostatniego tygodnia. Zmieniam split. Następne 5 filmów prawdopodobnie będzie posiadało jakąś wiedzę plus jak wygląda teraz mój cały split, więc to będzie 5 filmów, bo split jest pięciodniowy. I mamy tutaj dipy i skos na Smithie. Za tydzień to samo, w sumie za 2 dni, więc zobaczycie to. I plan jest taki, żeby po prostu sprogresować na tych ćwiczeniach i na wszystkich innych, które wam pokażę. Ale do tego momentu trzymajcie się, bo to by było na tyle.